Jesteś przywódcą plemienia, które odkrywa legendarne dwanaście rzek wypływających z mistycznego jeziora wysoko w górach. Twoim zadaniem jest zbieranie kolorowych pereł płynących w dół wraz ze strumieniem. U zbiegu rzek leży wioska, w której przekażesz zebrane perły, aby posłużyły do leczenia, rozwoju i zapewnienia wszystkim kolejnego pomyślnego roku. Cześć, z tej strony Gosia. Witam Was w drugim odcinku Planszówek bezGranic. Dzisiaj opowiem Wam o grze twelve Rivers, wydanej przez Good Game Publishing. Grę otrzymaliśmy od wydawcy, za co bardzo dziękuję. Gra twelve Rivers jest dla dwóch do czterech graczy na mniej więcej czterdzieści pięć do siedemdziesięciu pięciu minut. Jej ciężkość określiłabym jako rodzinną, rodzinną plus. W grze zarządzamy ręką kart, które są naszymi zasobami. Wysyłamy żetony plemienne, aby przyblokować przepływ rzeki i zdobyć perły. Zbieramy zestawy kart, aby móc zagrać się jako bonusową akcję, a następnie te perły na koniec przekładamy na mieszkańców wioski, którzy na koniec gry punktują nam za spełnienie określonych warunków. Gra trwa pięć rund. W każdej z tych rund wykonamy trzy kroki. Pierwszy krok to przygotowanie. Podczas przygotowania zaczynamy od tego, że z woreczka losujemy perły i układamy je w odpowiednich slotach na rzekach. Ilość pereł i ilość rzek, które wykorzystujemy, zależna jest od ilości graczy. Przypadają trzy rzeki na gracza. Tak więc w przypadku rozgrywek dwu- i trzyosobowych nie wykorzystujemy całej planszy do rozgrywki. Następnie wykładamy żetony wróżek. W rundach nieparzystych pierwszej, trzeciej i piątej wykładamy je na pniaczki, a w rundach parzystych drugiej i czwartej na li-, takie liski. I ostatnią częścią tego przygotowania jest wyłożenie sześciu nowych mieszkańców wioski. Będzie to dostępny ryneczek mieszkańców na daną rundę.
Krok drugi, czyli eksploracja, odkrywanie. W grze każdy ma trzy żetony swojego plemienia. Te żetony ułożone są na torze kolejności i zaczynając od góry tego toru, po kolei każdy z graczy bierze jeden taki żeton i kładzie go na jedno z dostępnych miejsc. Po położeniu takiego żetonu musimy odrzucić odpowiednią ilość kart, jeżeli wybraliśmy miejsce w górę rzeki. I będzie to koszt od minus jednej do minus trzech kart. Wyższe pola dają nam gwarancję, że dostaniemy perłę w kolorze, który chcemy. Niższe miejsca na rzece są albo darmowe, albo jest miejsce, które nam takie karty daje. Daje nam jedną dodatkową kartę. Karty zawsze pobieramy albo w ciemno, albo z wystawionych kart na ryneczku. Jeżeli chodzi o miejsca na rzece, każda, każda rzeka ma przydzielone sekcje. Każda te sekcje mają odpowiednią ilość otworów, takich slotów. Może być to jeden, dwa, trzy albo cztery. W jednym otworze może być tylko jeden taki żeton, ale w danej sekcji może być wiele żetonów położonych jeden pod drugim. Mogą być to nawet żetony tego samego gracza. Jeżeli chodzi o jezioro, jezioro jest miejscem, ma pomieścić tylko jeden taki żeton gracza i ma specjalne potem zasady pobierania pereł. Jeżeli chodzi o wioskę, mamy miejsca płatne, które nam gwarantują to, że będziemy pierwsi wybierać danego mieszkańca wioski i miejsca bezpłatne. Przy wykładaniu żetonów możemy, oprócz tego, że płacimy kartami, żeby dostać się na jakieś miejsce, możemy też te karty zagrywać w parach. Ogólnie mamy pięć rodzajów kart. Trzy z tych kart możemy właśnie zagrywać w tym drugim kroku podczas eksploracji. Po zagraniu tego żetonu taką parę kart zagrywamy i baner pozwala nam inny żeton nasz z toru kolejności przesunąć do góry, co gwarantuje nam to, że będziemy mieć ruch po ruchu. Kolejnym, yy, kolejną kartą jest karta latarni, która pozwala nam zebrać żeton wróżki z dowolnego miejsca na planszy. Standardowo miejsca, które pozwalają nam zebrać żeton wróżek, są ściśle określone. Musimy być po prostu na lewo od takiego miejsca. Kładąc tam żeton plemienia, dostajemy wszystkie żetony wróżki, które na tym miejscu są, bo może być tak, że zbierze się parę przez parę rund. I kolejnym kartą, którą możemy zagrać w trakcie tego drugiego kroku, jest zaopatrzenie. Po zagraniu naszego żetonu zagrywamy dwie karty zaopatrzenia i wtedy inny żeton, który już był wyłożony na rzece, przekładamy w inne miejsce. Może zazwyczaj jest to w górę rzeki i to przełożenie nic nas nie kosztuje. Czyli możemy sobie specjalnie tak zaplanować, że najpierw zagrywamy nasz żeton gdzieś nisko, żeby na przykład pozyskać kartę. Następnie w kolejnym swoim ruchu zagrywamy gdzieś żeton, gdziekolwiek, gdzie nam pasuje, gdzie planujemy zebrać jakieś perły i po zagraniu tych dwóch kart możemy ten żeton, który był na tym słabszym miejscu, przenieść za darmo gdzieś w górę rzeki.
Trzecim krokiem jest zbieranie pereł. Najpierw zaczynamy od tego, że zwalniamy blokadę, która blokuje nam te perły w górze rzeki, tak aby one spłynęły i zatrzymały się na naszych żetonach. Następnie w kolejności od najwyższego rzędu, od lewej do prawej i rozpatrując każdy kolejny rząd w dół, zbieramy perły. Jeżeli na naszym żetonie zatrzymała się jakaś perła, możemy albo perły, możemy jedną z tych pereł wziąć. Następnie taki żeton usuwamy, pozwalamy pozostałym perłom spłynąć w dół, o ile jakieś zostały, a nasz żeton kładziemy na najniższym polu na torze kolejności. I tak rozpatrujemy całą rzekę od góry do dołu. Jeżeli na danym slocie jest więcej niż jeden żeton, to po prostu je rozpatrujemy w takiej kolejności, w jakiej są ułożone. Następnie rozpatrujemy jezioro. Jezioro jest specjalnym miejscem, ponieważ osoba, która położyła swój żeton plemienia na jeziorze, może zebrać wszystkie, jedną, dowolną ilość pereł, która się tam znajduje. Tak więc może być tak, że zbierze tylko jedną, może być tak, że zbierze cztery albo pięć, a może być tak, że nie zbierze nic, dlatego że jezioro jest na samym dole i może się okazać, że w międzyczasie wszystkie perły zostały wybrane i żadna do jeziora nie dopłynęła. Perły, które zostaną w jeziorze niezebrane, stają tam do kolejnej rundy. Jeżeli chodzi o perły, które zdobyliśmy, kładziemy je na naszych alpakach. Nasze alpaki mają sześć miejsc na perełki. Jeżeli w którymkolwiek momencie skończy nam się miejsce na perły, bo już cała nasza alpaka jest zajęta, to wtedy zbierając perły z rzeki możemy podmienić po prostu jedną perłę za jedną, a zmieniając perły z jeziora możemy zamienić dowolną ilość tych z jeziora na te na alpace, w zależności od tego, jakie kolory nam pasują. Może być oczywiście tak, że nie chcemy nic zrobić i wtedy po prostu usuwamy nasz żeton, pozwalając perłom spłynąć dalej. Kolejną częścią jest rekrutowanie mieszkańców z wioski. Dochodzimy do wioski i znowu od, od lewej do prawej rozpatrujemy wszystkie żetony, które zostały wyłożone. Za dany żeton osoba może zatrudnić jednego mieszkańca wioski. Mieszkańcy wioski ogólnie podzielone, podzieleni są na dwa typy. Na takich ogólnych i osobistych, z taką strzałeczką. Jeżeli chodzi o tych ogólnych, oni na koniec gry nie muszą być zapełnieni perłami, aby dać nam bonusowe punkty za to, co jest wypisane. Są to różne rzeczy. Za y, żetony wróżek, które zostały nam na koniec gry, za karty, które zostały nam na koniec gry, za wszystkie białe perły, których mamy na innych mieszkańcach, włącznie z tym, za każdego pełnego mieszkańca, włącznie z tym. Tak więc tutaj jest o tyle fajnie, że nie musimy tego konkretnego zapełnić, żeby dostać bonusowe punktowanie na koniec gry. Jeżeli chodzi o tych osobistych, to oni, żeby dać nam te punkty, które są wypisane, muszą mieć komplet pereł na sobie w takiej konfiguracji, jakiej wymagają. Czyli na przykład ten potrzebuje wszystkich pięciu pereł po jednej w każdym kolorze. Perły możemy zdobywać w dowolnej kolejności, w dowolnej kolejności możemy sobie je wykładać. On akurat ma wszystkie wielokolorowe pola, takie jokerowe, tak więc tutaj możemy sobie te perły ukłaść jak chcemy.
Ale są też tacy wieśniacy, którzy, mieszkańcy wioski, którzy mają e, konkretnie wyznaczone, jaki kolor pereł chcą. Każdy z mieszkańców ma oprócz tego ilość kart, którą pozwala nam dobrać. Jest to zazwyczaj od jednej do trzech. Jest to główny sposób na to, żeby karty zdobywać i mieć je na następne rundy do opłacania różnych kosztów lub do zbierania zestawów, żeby mieć dodatkowe bonusowe akcje. Karty pobieramy tak, jak nam się podoba. Możemy pobierać wystawione odkryte, możemy pobierać w ciemno. Jeżeli pobieramy odkrytą, to na jej miejsce od razu wchodzi nowa, tak więc możemy po prostu wszystkie trzy pobrać jako odkryte, po prostu odkrywając sobie co chwilę nową kartę i wtedy decydując, czy bierzemy w ciemno, czy to, co nam wyszło. Jeżeli chodzi o limit kart na ręce, nie ma go. Możemy mieć tak dużo kart, jak chcemy, chociaż w większości przypadków y, musimy tymi kartami mocno obracać, y, jeżeli chcemy zdobywać perły, na których nam bardziej zależy. Przy tym trzecim kroku możemy zagrać dwa rodzaje kart. Jednym jest sieć rybacka. Sieć rybacka pozwala nam z żetonu na rzece zebrać dodatkową perłę. Tak więc musimy zagrać parę takich kart, aby zamiast jednej perły pobrać dwie z danego żetonu. Drugą kartą jest taki miś, shamisen. Shamisen, jeżeli zagramy parę takich niedźwiedzi po zatrudnieniu jednego mieszkańca, to wtedy taki żeton, który pozwala nam tego mieszkańca zatrudnić, zamiast iść na tor kolejności, przekładamy na następne wolne pole po prawej stronie. Może się oczywiście okazać, że takiego pola wolnego nie będzie, wtedy nie ma sensu tych kart zagrywać, bo ruch nam przepadnie. Ale jeżeli możemy, zagrywamy żeton po prostu plemienia, przekładamy. Jak dojdzie znowu do nas kolejka, będziemy mogli zatrudnić kolejnego mieszkańca. Ilość par kart, które chcemy zagrać w swojej turze, jest dowolna. Możemy zagrać jedną, dwie, trzy, ile nas stać, ile chcemy, ile, ile możemy tych akcji wykonać. Tak więc jest to kwestia tego, jak dobrze zaplanujemy rozmieszczenie naszych żetonów plemienia, zdobywanie kart i zagrywanie tych kart, zarówno żeby płacić za miejsca, jak i po to, żeby zagrywać je jako pary. I w ten sposób możemy zbierać więcej pereł niż pozostali gracze. I ostatnią częścią tego kroku jest yy, przekładanie pereł z naszych alpak na naszych mieszkańców. Jest to część, którą każdy wykonuje jednocześnie, tak więc nie musimy patrzeć na to, co inni gracze robią. Najważniejsza zasada. Perły raz położone, przełożone z alpaki na mieszkańców, na tych mieszkańcach zostają do końca gry i nie można ich ruszać, z wyjątkiem jednego żetonu wróżki, który pozwala nam to zrobić. Nigdy nie możemy przełożyć pereł z mieszkańca z powrotem na alpakę. Tak więc jeżeli chcemy zostawić sobie jakieś perły na alpace, albo nie możemy ich przełożyć na mieszkańców, bo nie mamy konkretnego kolorowego miejsca, albo nie mamy po prostu mieszkańca i nie mamy miejsca na te perły, no to te perły zostają na alpace do kolejnej rundy. Powoduje to oczywiście to, że mamy mniej miejsca na pobranie pereł w przyszłej rundzie, ale też jest to sposób na zdobycie tak zwanego bonusu alpaki. Są takie karty bonusowe, które dają nam wyścig o to, kto pierwszy zdobędzie odpowiednią ilość kolorowych pereł na alpace. I to w momencie, jeżeli ktoś zdobędzie czwartą niebieską perłę przy zbieraniu z rzeki, to mówi, że ma cztery niebieskie perły i od razu taką kartę pobiera. Takie karty, na każdy kolor jest jedna karta, tak więc kto pierwszy, ten lepszy. I takie karty na koniec gry dają nam cztery punkty zwycięstwa. Ale to muszą być perły, które są na alpace i są w danym momencie po zebraniu pereł. Jeżeli chodzi o żetony wróżek. Żetony wróżek, jak mówiłam, w zależności od rundy wykładamy na konkretne pola. Je zbieramy głównie poprzez położenie naszego żetonu plemienia obok miejsca, gdzie taki żeton wróżki leży. I tych żetonów wróżek też mamy kolejne pięć rodzajów. Mamy takie niestety tylko dwie pomoce gracza, które nam mówią, co dany żeton wróżki robi. One albo dają nam y, zniżkę, że możemy w ogóle pójść na dane pole na rzece za darmo. Dają nam też taką opcję, że taki żeton może być odrzucony zamiast karty, czyli działa w sumie jak taka karta do odrzutu. Jest właśnie wróżka, ta Breeze Fairy, która pozwala nam przełożyć do trzech pereł z alpaki na mieszkańców wioski, albo te perły między mieszkańcami wioski pozamieniać. Nie możemy nigdy z mieszkańca wioski wrócić perły na alpaki. Mamy też żeton, który działa tak samo jak sieć rybacka, czyli pozwala nam po prostu zabrać dwie perełki zamiast jednej. I mamy też żeton, który pozwala nam zmienić kolor tego pola na mieszkańcu, czyli na przykład jeżeli mamy kolor perły, który nie pasuje nam do żadnego mieszkańca, to wydając taki żeton możemy po prostu zmienić to miejsce na jokerowe, takie wielokolorowe i możemy wtedy sobie tą perłę na tego mieszkańca zagrać. Po pięciu rundach następuje koniec gry, gdzie punktujemy. Liczymy punkty za perły, które są na naszych mieszkańcach. Każda perła ma swoją przypisaną wartość punktową. Zielone są najtańsze, dają nam jeden punkt. Białe są najdroższe, dają nam pięć punktów. Ilość białych pereł jest praktycznie o połowę mniej niż tych zielonych. Więc sprawdzamy, które perły mamy na mieszkańcach i te nam punktują. Perły, które na koniec gry zostały na alpakach, nie dają nam w ogóle punktów. Jeżeli chodzi o następne punktowanie, to potem punktujemy po prostu mieszkańców wioski. Sprawdzamy, które warunki w jaki sposób spełnialiśmy i tyle punktów dostajemy. Są warunki, które porównują nas z innymi graczami, czyli że mamy najwięcej czegoś i w tym wypadku remisy się nie liczą. Musimy być rzeczywiście najlepsi, musimy być pierwsze miejsce, żeby te punkty dostać. Jeżeli remisujemy na pierwszym miejscu z kimś innym, punkty nam przepadają.
I tak naprawdę to jest wszystko. Jeżeli nie mamy mieszkańca wioski, który punktuje nam za karty czy żetony, to za te karty czy żetony na koniec gry nie dostajemy dodatkowych punktów. Oczywiście jeszcze pamiętamy o tych punktach za karty bonusowe z alpak i to też sobie dodajemy do naszego końcowego wyniku. Osoba z największą ilością punktów wygrywa. twelve Rivers jest naprawdę przyjemną, prostą grą. To jest gra naprawdę, myślę, bardziej rodzinna, która owszem ma pewien taki fajny aspekt decyzyjności, gdzie musimy dobrze zarządzać tą naszą ręką tych kart, żeby tych pereł więcej zdobywać. Największy moim zdaniem chyba minus jest taki, że nie wykorzystujemy pełnej planszy przy dwóch czy trzech graczach. Tych pereł wychodzi mniej, jest ciężej uzbierać odpowiednią ilość pereł, które chcemy, nie podbieramy sobie tak tych pereł. Jeżeli chodzi o ikonografię, mamy tylko dwie takie pomoce gracza. Ogólnie są ładnie rozpisane, mają piękną grafikę z tyłu, no ale jak na dwóch graczy gramy, to nie ma problemu, ale przy trzech czy czterech musimy się nimi dzielić. A niestety te żetony wróżek nie są takie bardzo intuicyjne. Dosłownie te dwie niższe, jak przeczytamy, wiemy, o co chodzi i mają na tyle inne grafiki od tych pozostałych, że za każdym razem jak wyjdzie taka wróżka, to wiemy, co ona robi. A te pozostałe, które wszystkie mam ikony tych gór, ja za każdym razem, pomimo tego, że parę razy grałam już tą grę, muszę się upewnić, że dobrze pamiętam, co dana wróżka robi. Czy to jest ta wróżka, która pozwala się zagrywać jako karta, czy to jest ta wróżka, która pozwala mi pójść na dane miejsce na rzekę za darmo. Jeżeli chodzi o grafiki na kartach, grafiki na planszy, na okładce są przepiękne, są naprawdę klimatyczne, takie baśniowe, takie trochę fantasy. Jeżeli chodzi o grafiki mieszkańców, to ci mieszkańcy są tacy mocno w klimacie mangowym. Trochę nie do końca się mi to pasuje do ogólnego tego klimatu, który sugeruje nam okładka, aczkolwiek nie uważam, żeby byli jacyś źli. Najciekawsze jest to, że oprócz takich standardowych mieszkańców, którzy wyglądają jak ludzie, mamy też mieszkańców, którzy są na przykład, nie wiem, orłami, wilkami albo jakimiś łosiami czy jeleniami. <laughs> Tak więc to jest takie trochę śmieszne. Oni dają różną wartość punktową, różną ilość kart, yy, więc tak naprawdę bardziej wybierali się albo pod względem tego, ile kart nam dadzą, żeby do-, zdobyć jak największą ilość kart, a potem staramy się spełnić ich wymagania, żeby dostać te bonusowe punkty. Jeżeli chodzi o ogólne wykonanie gry, uważam, że jest na bardzo dobrym poziomie. Ta plansza, ona jest taka trzy D i to jest pianka sklejona z kartonem.
Niektóre te otwory na nasze żetony działają super, bo są idealnej wielkości, te żetony wchodzą łatwo. Niektóre są troszkę przyciasne i na razie nie zauważyłam, żeby jakieś to wpychanie tych żetonów w te miejsca powodowało jakieś uszkodzenia, aczkolwiek może być tak, że przy dłuższym graniu czy przy jakimś nieostrożnym wkładaniu tych żetonów możemy sobie tą planszę troszkę zniszczyć. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy, karty są w porządku, te, które jest grubej jakości, mamy fajne te drewniane żetony naszego plemienia. Jest też pomoc dla osób, które mają problemy z rozróżnianiem kolorów, dlatego że każdy kolor ma swoją ikonkę, każda alpaka też ma taką ikonkę na sobie, żeby łatwiej było dopasować tą alpakę do tego żetonu i żeby łatwiej było się zorientować. Jeden jeszcze taka, jedna jeszcze taka uwaga. Ciężko jest śledzić, ile rund upłynęło, bo nie ma żadnego miejsca, żeby te rundy zaznaczać, ile tych rund upłynęło. I właśnie często się łapaliśmy na tym, że nie wiedzieliśmy, czy była już trzecia czy czwarta runda. Teoretycznie powinniśmy być w stanie to poznać po tym, na którym miejscu leżą żetony. Ale to poznamy bardziej, czy jest runda parzysta, czy nieparzysta. Więc jakiś prosty system, żeby gdzieś tam te rundy zaznaczyć. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Oprócz tego zarządzania ręką i tego takiego planowania, może być trochę tak, że po jakimś czasie ta gra będzie dla nas zbyt powtarzalna. Że jednak będziemy robić podobne rzeczy. Owszem, jest to dosyć mocno determinowane, jakie karty dostaniemy, jakie kolory pereł wyjdą, czy jacy mieszkańcy wyjdą i za co będą nam punktować. Ale może być tak, że tacy bardziej zaawansowani gracze stwierdzą, że to jest gra zbyt prosta dla nich. Taka fajna, żeby sobie raz czy dwa razy zagrać, ale niekoniecznie, żeby posiadać u siebie w kolekcji i żeby potem do niej często wracać. Na pewno jest to ciekawy tytuł y, dla graczy y, rodzinnych, którzy mają dzieci, y, dlatego że ten efekt tych spływających kulek, w ogóle te kulki, ta plansza trzy D jest bardzo taka przyciągająca dla młodych osób. No i gra też jest pięknie wykonana, tak więc jeżeli jesteście, macie dzieci albo lubicie takie gry rodzinne, to myślę, że to jest tytuł, który Wam się fajnie sprawdzi, na takie fajne rozgrywki. Zasady nie są bardzo trudne, dzieciaki szybko ogarniają, o co chodzi, szczególnie takie w wieku, myślę, takie dziewięć dziesięć lat. Ona jest teoretycznie dziesięć plus, ale myślę, że takie ośmio-dziewięciolatki spokojnie sobie z nią poradzą. Jest wprawdzie trochę tekstu na kartach po angielsku, ale obrazki są na tyle różne między sobą, że jak wyjaśnimy dziecku, która karta co robi, to nie powinno być żadnego problemu. Osobiście bardzo mi się podoba.
Ale tak jak mówię, nie wiem, czy będę do niej często wracać poza tym, żeby zagrać ze swoimi dziećmi. Chętnie ją pokażę innym graczom, szczególnie graczom, którzy nie siedzą w planszówkach, bo to może być taka fajna gra na pokazanie czegoś innego, że są gry, które w taki ciekawy sposób wykorzystują czy kulki, czy jakieś elementy trzy D. To na pewno jest warte do rozpatrzenia. Czytałam różne porównania z wybuchową mieszanką przez kulki, ale dla mnie to są dwie zupełnie inne gry polegające na zupełnie czymś innym. Osobiście wolę bardziej wybuchową mieszankę. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że kolejny materiał również Wam się spodoba. Już niedługo oczekujcie, tym razem karcianki. A to było na tyle. twelve Rivers, Good Games Publishing. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.